Co? Prototyp, dawaj no, nie, jest, pokŏż no, mōm Abzibilda, jest! Łazi, łazi, czekej no. Teraz drugi. Szublera, zwanzig, dwadzieścia. Ale wy niy możecie tam zatrzymać. Ej, szublera, zwanzig, łazi.
Kożdy majster szlajfer jōm mŏ.
Niy, naciskōm Abzibilder z Gŏdkomatu, Geszynk. Ty, bo gŏdŏ nawet po niymiecku. No na pewno ście powiedzieli. To pani na...
Też godała z matulką moją, która...
Ale wiycie co, jŏ wōm powiym.
A wort, to wie pan, jak mój wujek z Rajchu przyjechał.
Jŏ wōm powiym, że widzã, że mŏcie typowo ślōnski akcynt, ale to je inkszyj gŏdki. Ale jŏ wōm powiym tak. Ja.
Ale wort to ino mój wujek z Rajchu.
No to jŏ, niych bydzie, że jŏ je tyn unkel z Rajchu i postawiōł Gŏdkomat. I takich specjalistōw ślōnskij gŏdki je yy, mocka. Skirzi tego jŏ sie niy uważōm za specjalisty ślōnskij gŏdki. Je to tak szrajbniynte, można to podważać, można to gŏdać. Je po ślōnsku, szaltujymy. Geltak, może to tyż je wujek z, z Rajchu. Geltak na pewno dostaje, u nŏs tyż na grubie geltak dostali.
To były trzy święta.
Jeździł po gelendrze.
Geltak i coś tam jeszcze.
Großen Paket.
Großen Paket.
A, Szaltujymy numer trzydzieści, geltak.
O, no.
Dostajesz go co miesiōnc za robota.
Aha, a to czy unkel z Rajchu, czy tyż na Ślōnsku dostŏwajōm?
Na Ślōnsku.
Gŏdkomat, ôdpowiesz nōm, czy na Ślōnsku tyż dostŏwajōm geltaki?
Na Ślōnsku tyż dostŏwajōm geltaki, no ale mniejsze.
<laughs> No widzicie, to je taki bardzij inteligentny tyn Gŏdkomat. Inteligencja, bo można nawet z nim posprawiać, niy? No, wiysz, jako pohalŏsz, niy pohalŏsz, inkszego, coś inkszego, może sprōbuj sie zapytać coś Gŏdkomata, coś inkszego.
Dobra, bo Gŏdkomat, mnie intryguje ten Briefträger, naciskam.
dwanaście.
Briefträger to taki chop, kery przinosi ci do dōm bryfy a postkarty.
To je chop tyn listonosz.
Ja, ten, ja.
No, mi zawdy gŏdali, że jŏ do Briefträgera je podobny. Jŏ niy wiym po jakimu, niy wiym, ale tak mi gŏdali, niy? Gŏdŏ, te, na mie wołali Briefträger.
Ja bym chciał zobaczyć.
A to, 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 to niy, bo ty mŏsz, pokŏż, pokŏż paluchy, pokŏż. Jeszcze rŏz, Gartenstange, no naciskej.
Gartensztanga. Wieszosz na nij gardina we ôknie.
A,
A, Nierŏz może być i fenster, Schaufenster, ale Schaufenster to sōm take dupy, niy?
Taki bajer.
A tyż można gardiny do takigo Schaufenstra wsadzić, gartensztanga tyż.
No. Bo już usłyszałem dźwięki ładne, z ludźmi rozmawiam, natomiast po co taki śląski gŏdkomat stanął
tutaj? No i właśnie to gŏdołech, że mocka goroli, ôbcych, kere przijyżdżajōm na Ślōnsk, chcōm posuchać ślōnskij gŏdki. I naprŏwdã, ôbojyntnie kaj, nierŏz jak jŏ jada na przikłŏd ku Polsce, to mi gŏdajōm: „Powiydz coś po ślōnsku”, niy? I to je taki jaki hampel, a co jŏ ci mōm pedzieć, niy? A tak to by gryfnij to wyglōndało, jakby na przikłŏd u nŏs w miastach powstały take gŏdkomaty, bo byłaby to tyż i atrakcyjŏ turystycznŏ, że jakby taki przijechoł, to po takim szaltniyńciu by to sprawiło takõ małõ geszichtã z ôkazji Dnia Hajmatowyj Gŏdki. I to je happeningowo, troszka na zabawnie i tyn, może w przyszłości, tak jak gŏdołech, Samsung abo inkszŏ firma elektronicznŏ wpadnie na ta idea i wykorzystŏ, tak jak już w mobilokach mōmy ślōnskõ gŏdka.
Dobra,
to w mobilokach.
W telefonie.
W telefonie, to tyż je po ślōnsku. I może wpadnōm tyż na takõ idea. Je to nasz taki pōmysł z Ślōnski Ferajna, a Marka Plury, eurodyplomatego, bo tak jŏ ino gŏdōm, ale w sumie to je tyż nasza podwōjnŏ idea.
Czyli tylko dzisiaj myślicie o tym, żeby postawić go w innych miastach?
To znaczy, no to gŏdōm, to je happeningowo, ale echt myślymy ô tym, żeby naprŏwdã take prawdziwe gŏdkomaty powstały. Echt, naprŏwdã. Je to prototyp i je to trocha zabawnie, ale kożdŏ gŏdka przi takim czymś zrobi właśnie, to tak jak sōm my, zobŏczcie, w mobilokach, niy? W mobilokach, w Samsungach je ślōnskŏ gŏdka, niy? No je to idealne. Wiynkszość, znaczy to wiynkszość, państwo polskie gŏdŏ, że ślōnsko. Z tej, z takij ôkazyji, praktycznie z ôkazyji Dnia Hajmatowyj Gŏdki, kerego wypadnie w niedziela, skiż dzisiej robimy taki fajer. A idea je skuli tego, że jak na Ślōnsk przijyżdżajōm gorole roztōmajte z Polski i z inkszych landōw, zawdy coś takigo gŏdajōm: „Powiydz coś po ślōnsku, coś po ślōnsku powiydz”. Skuli tego tyn gŏdkomat je, że jak sie go szaltnie, to ôpowie takõ małõ geszichta. No na przikładowo Zicherōng, szalter cztery, naciskōm Zicherōng.
Je ich mocka w biksie ze zicherōngami.
Wiycie, co ôn powiedzioł?
Wypić piwo?
Niy. Jeszcze rŏz naciskōm Zicherōng.
Je ich mocka w biksie ze zicherōngami.
Czy ktoś to przetłumaczy? Ô, to te prawdziwe Ślōnzŏki już niy ma. Dobra. E, je ich mocka w biksie ze zicherōngami. Biksa ze zicherōngami to je ta głōwnŏ skrzynka, a zicherōngi to sōm to, co wybijŏ w dōma ze sztrōmu, korki. Dlatego je ich mocka w biksie ze zicherōngami.
Co wam tu jeszcze szalt? Briefträger, a to Briefträger to drugi naciskają te. No Briefträger, szalt.
Briefträger to taki hop, który przynosi ci do domu bryfy a postkarty.
A kiedyś jeszcze też i pynzyją nosili, ale teraz już nie noszą, bo na konto wszystko wpłaca, wpłacają.
Nie wiedziałem o tym.
Ale zobaczymy Binder, Binder trzydzieści pięć.
Zebrać. O, można się dowiedzieć, a można w Radiu Katowice kiedyś było wybrać.
Binder. Nosi go hop, kiedy idzie na jakiś ważny tref.
I najbardziej do ancuga, chociaż nie zowdy, bo można ino do hemdu go mieć, nie? Binder, nie? Krawat.
No nie można, bo już trzy razy naciskał i nie...
A to co? To, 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 tu, ej, bo tu jest szuplera, tu jest...
Szuplera. Dobra.
Ja tu jeszcze coś pogram, wiesz?
Dawaj ta szuplera.
No, naciskaj jeszcze raz, szuplera. To ma chyba szuplera.
Szuplera. Każdy majster flajfer ją mo.
Da, gotowe coś to.
Nie.
A to taka podpowiedź bardziej.
No.
Aha.
Ta jest kartka.
No, ale może ty się za nerwowy, chłopie, ty byś to rozdupcył no, za jedna dzień. Chłopie, uważaj, no moment, ty jest wandal czy co?
Dawaj tam.
A przepraszam, słyszałam, że tu abcybilder można dostać.
Można, o, można szuplera, tak wygląda szuplera.
Może pan potrzymać chwilę?
A, a szuplera.
Może pan potrzymać chwilę?
Jest to stary word nieużywany, bo już teraz tak szuplerów to mało w to używo i to jest też tako specjalistyczno do jakiegoś majstra, czy no godą, najczęściej jak tako bardziej specjalistyczno, na przykład robią coś z ajzy, jakieś kliny, jakieś no, mniejsze rzeczy, do czego ta szuplera się używa. Ale na przykład, o, bana, bana, mamy numer dziewiętnaście, bana.
Bana. Jeździsz nią po Katowicach, byle nie wsiadaj do piętnastki, bo ta jedzie do Altreichu.
No, wiecie jakie bany, o, tam mamy bana, dwadzieścia, dwadzieścia jeździ. I ja zawsze pamiętam, jak jeżdżę był z, z Katowic, a rajzował żech na Szopnicę i też jechała na Szopnicę trzydzieści siedem, chyba czternaście, piętnaście i ja się bał siadnąć do piętnastki, bo jakby mnie ktoś zobaczył, że siadam do piętnastki, to by wołał na mnie gorol. Nie wiem po jakiemu, ale na ten Andrach to durś są wice, łosprawki. Nie, w piątek nie jemy wusztu, pamiętajcie. Gŏdkomat, słyszysz? W piątek nie godomy o wuszcie. Teraz mamy koło dwadzieścia cztery.
Wszyscy lubią na nim jeździć, mo zic a pendały.
Szczególnie ją.
To chyba wiecie, nie?
A wiesz, jak to jest, jak jedziesz ze Sosnowca do Katowic,
To jak na kole młody?
No.
to zjeżdżasz na rowerze, a zjeżdżasz z mostu już na kole.
Nie jest hulajnoga, trzeba pedalować.
No, ale nie, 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 już nie zjeżdżasz na rowerze, bo ci go ukradną.
Nie zjeżdżasz. Tak.
Słuchaj no, naciskam piętnaście bombony.
To jest dobre.
Bombony. Szalta.
To są takie maszkety, które każdy lubi.
No, ostatnio mi rozdawali, pamiętasz, całe bombony na tak.
Tak jest.
Ale co mamy jeszcze? Chód, piątka, chód.
Nosi go twój fater abo upa.
Marek też ma hut, e no taki prawie hut, no prawie hut. Słuchajcie, ale o, sztrachecle, sztrachecle, trzy.
Potrzebujesz je, jak chcesz zrobić fojera.
No jak wiecie, sztrachecle, albo...
Był bajtlem, dawała ci go mama. Teraz już go nie potrzebujesz, bo sam łazisz do haźla.
Co? O, gruba, nie mieliśmy jeszcze gruby, to mamy dwadzieścia trzy, gruba.
Tam kiedyś robiło większość Ślązoków. Byli grubiorzami. Teraz je zamykają, bo gadają, że są nierentowne.
No, to jest smutne, Gŏdkomacie, ale tak, takie, takie ryk.
Ale prawdziwe.
Słuchajcie, dwadzieścia pięć bryle.
Ale prawda.
Nosisz je latem, kiedy świeci słonko, abo je mosz chore ślepia.
No, jak masz chore ślepia, to masz bryle, albo jak zony bryle, jak na tym.
La, latem zonbryle.
Co my tu jeszcze nie mieli? O, kamela, kamela dwadzieścia dziewięć.
Mela to chyba z Afryki.
Spotykasz ją w zoologicznej zogrodzie, abo też na pustyni w Afryce.
No, jak będziecie na razie, to ją zobaczycie.
Był w Egipcie.
Klajd trzydzieści cztery, Klajd nie mieli.
Nosi go twoja baba na roztomajte okazy.
Moplik trzydzieści trzy.
Niektórzy jeżdżą nim na szychta.
Moplikym se jada na szychta.
But.
Dawno.
Nosi go twój fater abo upa. Cug. Jeździsz z nim z Bahnhofu. Flaszka. Je w niej zaft, oranżada albo gorzoła. Mŏ srogi bas, a pod każdym skrzydłem dwa motory. Je blank srogi. Rajzujesz nim do lotniska. Frelka. Nie jeszcze babą, ale nie jest już bajki. Kiskana. Podrywasz.